Come on.
Cześć, witajcie. Moje pierwsze pytanie brzmi, czy są na sali jakieś startupy? <laughs> A czy ktoś z Was zamierza założyć startup? <laughs> Tylko? No dobra, ja też. <laughs> Okej, poczekajmy. Czy jest na sali jakiś informatyk? Już? Jej. Hurra! Okej, zaczynamy. Temat mojej prezentacji jest tak naprawdę pytaniem. So, you want to do a startup, yeah? Dowiedziałam się od Was, że kilka osób chciałoby zrobić startup, a że ja mam ze startupami do czynienia na co dzień już no, ponad dwa lata, więc ośmieliłam się podzielić z Wami moimi doświadczeniami, tak żeby pokazać Wam, jak naprawdę wygląda życie startupowca. W pierwszej kolejności może dlaczego ośmieliłam się przygotować tą prezentację, gdzie na co dzień pracuję, czym się zajmuję. Otóż na co dzień pracuję w Technoparku Pomerania. Słyszeliście coś na ten temat? Jest to Szczeciński Park Naukowo-Technologiczny, zlokalizowany w Szczecinie, gdzie na jedenastu tysiącach metrów kwadratowych posiadamy inkubator, coworking, restaurację, data center, czyli całe zaplecze, które jest potrzebne firmom z branży I T, I C T i nowych technologii, tak by mogły się rozwijać. Otwieramy się już niedługo, bo w przeciągu półtora miesiąca, tak więc możemy powiedzieć, że wynajęłyśmy ponad osiemdziesiąt procent powierzchni bardzo fajnym, ciekawym firmom z branży nowych technologii. Będziemy mieć u siebie drony, drukary trzy D, a same ciekawe rzeczy. Tak więc jeżeli chcecie, obserwujcie nas na Facebooku, obserwujcie nasz Twitter, wchodźcie na strony internetowe. Zapraszamy Was również na nasze eventy, ponieważ będziemy mieć centrum konferencyjno-szkoleniowe, w którym będziemy szkolić naszych um, przyjaciół, którymi, mam nadzieję, też będziecie. Może parę słów o mnie.
Na imię mam Agata i czym się zajmuję? Robię startupy. Co to oznacza? Że od ponad roku jestem biznes deweloperem w Technoparku Pomerania i pomagam młodym firmom rozwijać się i w perspektywie kilku lat wejść na rynki zagraniczne, pozyskać inwestorów, fundusze inwestycyjne, aniołów biznesu, środki unijne, po to, żeby mogły wcielić swoje plany, pomysły, marzenia w rzeczywistość. Powiedzcie mi, czym jest dla was startup? Czy ktoś na sali potrafi wytłumaczyć, czym jest startup? Startup to pasja, tak? Harówa. <laughs> Tak, startup to harówa, to nie tylko jednej osoby, ale naprawdę gro osób. Podaje się jakieś definicje legalne startupu, że jest to tymczasowa organizacja utworzona dla, dla, dla realizacji ściśle określonego celu. Czy tak jest? Zgadzacie się z tym? Dla mnie, z mojego doświadczenia w pracy wynika, że startup to przede wszystkim ludzie, to wy i wasz pomysł, wasza kreatywność, wasza energia ku temu, byście wcielili ten pomysł, mniej lub bardziej szalony, w życie. Prezentacja ta może troszeczkę przejaskrawia te takie ciemne strony startupu, ale ma na celu przekazać wam, że to nie jest tak naprawdę bajka, że to nie wygląda tak jak na Facebooku, na Instagramie, że mamy ten tak w cudzysłowie fame, jeździmy po Dolinach Krzemowych, po Szanghajach, na wszelkiego rodzaju targi, konferencje, cebity. To jest ta taka najjaśniejsza strona, ale za tym kryje się coś więcej. Tak więc co? Startupy są trudne. Startupy są naprawdę trudne. Startupy łamią serca. Startupy złamią waszą duszę. Wierzcie mi, startupy są jak wampiry. Startupy skracają życie, tak. Każdy marzy o tym, żeby pojawić się na okładce Forbesa, żeby być w pierwszym milionie, żeby na Facebooku tysiące fanów lajkowali nasze posty, żeby nas followowali, tak? Ale to jest tak naprawdę okładka, tak? To jest ta fasada, um, to jest tak naprawdę poza. To nie jest rzeczywistość. Pięć mitów na temat startupów. Startup tak naprawdę nic nie kosztuje, żeby go stworzyć. Zgadzacie się?
Czy tworzymy startupy za darmo, za jeden uśmiech? Zdecydowanie nie. <laughs> Tak. Przeciętny startupowiec jest w wieku mniej więcej dwudziestu pięciu lat. Zgadzacie się? Nie, nie jest tak. Żeby stworzyć plan startupu, startup, wystarczy rozrysować sobie plan na chusteczce czy też na kartce A cztery. To prawda? Pięknego popołudnia budzimy się i stwierdzamy, tak, dzisiaj zakładam firmę. I po prostu idę do Urzędu Miasta, do K R S-u i rejestruję. No nie, nie wygląda to tak. Dobry pomysł zawsze wygrywa. <laughs> Nie, moi drodzy. Możecie mieć genialny pomysł, ale niestety pomysł to nie wszystko. Taka tutaj dygresja. Oczywiście w pracy mam kontakt z wieloma startupami, z wieloma ludźmi, z milionem pomysłów. Naprawdę Szczecin stał się wylęgarnią startupów. Co chwila ktoś przychodzi i naprawdę ludzie mają niesamowite pomysły. Tylko tak z mojej perspektywy patrząc, jakby tak można było poprzesuwać troszeczkę parę osób tu, z tego zespołu wyciąć, przenieść tam, pomysł oddać tu, tamten pomysł tamtym, byłoby genialnie. No ale niestety nie możemy tak robić. Piąty mit, że lokalizacja wcale nie ma znaczenia. Zgadzacie się? Moim zdaniem lokalizacja ma znaczenie. Zacznijmy od mitu pierwszego. Startupy są bardzo tanie w utworzeniu, w wykreowaniu. Jak myślicie, na ile czasu starczy startupowi sto tysięcy złotych? Przykładowo, no, no startup oczywiście z branży I T, I C T, tak? Mówimy o, o nowych technologiach. Jak myślicie? Macie sto tysięcy ode mnie, ile czasu, w ile czasu przepalicie te pieniądze? Jeden miesiąc. Jakieś ktoś podbije stawkę? Rok czasu. Okej, no to z mojego doświadczenia wynika, że sto tysięcy złotych dla startupu z branży nowych technologii to są mniej więcej jakieś trzy miesiące przeżycia. A wiecie dlaczego? Tworzycie na przykład aplikację mobilną, tak? No to co? Ile kosztuje stworzenie apki? No właśnie, iOS, Android, tak, Windows chcemy mieć na wszystkich platformach. No, kosztuje to niemałe pieniądze. Mamy miesięczne koszty utrzymania pracowników. Musimy mieć prawnika, musimy mieć księgową, tak? Bo zazwyczaj startupy zakładamy w formie prawnej spółki z ograniczoną odpowiedzialnością.
Czyli mamy pełną księgowość, mamy wszystkie dokumenty rejestracyjne, mamy zebrania wspólników, mamy uchwały, czyli mamy ludzi, którym musimy płacić, mamy deweloperów, mamy ludzi, którzy siedzą tam, klepią w klawisze, tak? Aż wreszcie mamy zarząd, który musi gdzieś tam tym wszystkim zarządzać. Czyli widzicie, koszta są niebagatelne. Czy zgadzacie się z tą tezą?
Nie. No i co?
<laughs> Proszę uzasadnić.
Uzasadnić. Eee, aplikacja mobilna dla P Z U napisana w miesiąc.
Mhm.
Na wszystkie urządzenia.
Tak.
Pomocy trzech programistów. Zależy od wyboru technologii.
Mhm. Czy to było zlecenie? No dokładnie.
Wystartowałem, zakończyłem.
Czyli to było tak naprawdę zlecenie, tak? Bo nie stworzyłeś czegoś, co po prostu statystyczna Agata może sobie otworzyć w swoim telefonie i zmieni to mój dzień, moje życie na lepsze, tak?
No, jak chcesz takie coś to napisałem.
<laughs> Z P Z U, tak. Nawet z P Z U. <laughs>
Mogę podać przykład paru startupów w Polsce albo chociażby Facebooka.
Tak?
Czy generalnie te startupy, które osiągnęły sukces, nie zaczynały, tak jak mówisz, od y, biurokracji, jakiegoś zarządu prawników, tylko zaczynały od y, wąskich zespołów, jednej, dwie osoby, które znały się na programowaniu i one to realizowały jakby kosztem własnej pracy, tak?
Dokładnie. Dokładnie tak, tylko że jednak niestety jest to, rzeczywistość wygląda tak, że, że jeżeli chcemy stworzyć startup, który osiągnie sukces, no niestety musimy postawić na team i musimy ten team tak naprawdę wyposażyć w środki niezbędne do realizacji tego pomysłu.
Ale ja mówię, że w takim przypadku dziewięćdziesiąt procent szans mamy na porażkę.
<laughs> Okej.
Okej, słuchajcie, pytania będziemy zadawać w strefie networkingowej. Agata, proszę kontynuuj.
Czyli tak, co najwięcej kosztuje pieniędzy na początku życia startupu? Czyli tak, trzeba na pewno zatrudnić fantastycznych ludzi, fantastycznych specjalistów, którzy nam dopną wszystkie tematy. Trzeba zapłacić za infrastrukturę, tak? Czyli musimy płacić wszystkie rachunki, musimy opłacić naszych podwykonawców, e, wszystkie systemy. Musimy w końcu wydać pieniążki na marketing, tak? Bo nasz startup sam się nie rozsławi. Potrzebujemy kogoś, kto nam w tym pomoże, kto będzie prowadził na przykład nasze profile w mediach społecznościowych. A jednak tacy specjaliści kosztują całkiem sporo pieniążków.
Mit drugi. Czy każdy przeciętny co-founder jest w wieku dwudziestu pięciu lat? Nie. Otóż e, przeciętny tak naprawdę wiek co-foundera to około czterdziestu lat. Jest to człowiek, który przepracował parę lat w korporacji, który ma już jakieś swoje pieniądze odłożone, który może tak naprawdę zainwestować. To, co obserwujemy teraz, ten boom tak naprawdę w Polsce młodych ludzi, którzy często rzucają studia, rzucają szkołę po to, żeby przeżyć przygody ze startupowaniem, jest to tak naprawdę gdzieś tam chwila. Już teraz w Stanach, w Dolinie Krzemowej obserwujemy firmy, które są zakładane przez C E O, którzy po prostu doszli do pewnego momentu w korporacji, powiedzieli stop, ja już jestem na tyle wykształcony, posiadam na tyle e, talentu, wiedzy, umiejętności, że mogę stworzyć coś swojego. Widzę braki w mojej firmie, więc teraz tak naprawdę przechodząc z moją firmą przez różne stadia, mogę stworzyć coś sam. Mogę wcielić swoje marzenia, moje pomysły w rzeczywistość. Czy tak naprawdę plan spisany na chusteczce, na kartce A cztery wystarcza? No nie. Czy słyszeliście pojęcie modelu Business Lean Canvas? Gdzie rozpisujemy, no dobrze, może to nie jest kartka A cztery, tylko troszeczkę większa, a czasami są to całe ściany oblepione żółtymi karteczkami, gdzie opisujemy swój produkt, swojego potencjalnego klienta, swój rynek, jakie plusy, jakie minusy ma nasza działalność, plusy dodatnie, plusy ujemne, minusy dodatnie, minusy ujemne. <laughs> Czyli tak naprawdę rozpracowujemy cały nasz pomysł na czynniki pierwsze i sprawdzamy, co tam nie gra. Co jest najważniejsze? Jeżeli mamy pomysł, przedstawmy go komuś i ten ktoś powinien ten pomysł zabić. Jeżeli uda mu się ten pomysł zabić, wierzcie mi, to nie ma sensu. Czy ta teza jest wam bliska? Zgadzacie się? Czyli zawsze, mimo wszystko, rozpiszemy idealny biznes model, tak? Jeżeli nie ma tej pasji, zacięcia, nie ma tej kreatywności, naprawdę taki startup też nie zafunkcjonuje. Hey C E Os, your only job is to keep the company going until you find the product market fit. Czyli jeżeli mówimy o czynniku ludzkim, zawsze żartuję sobie, że idealny startup to taki, w którym jedna osoba jest mądra, a druga osoba jest fajna. Czyli ta mądra siedzi w siedzibie firmy, zarządza wszystkim, tak? Jeżeli mamy do czynienia ze startupem produkcyjnym, no to trzeba oczywiście st-, sprawdzić stan magazynu, przypilnować ludzi, żeby wszystko było doręczone, dostarczone w odpowiednim czasie, terminie, a ktoś drugi w tym czasie musi właśnie jeździć po tych konferencjach, robić szum, marketing, P R, przeganiać tak naprawdę klientów i pokazywać produkt światu. Jednak nie zapominajmy, że naszą jedyną pracą w startupie jest tak naprawdę odpowiedzialne i na serio zarządzanie firmą. Czy zgadzacie się z tym, że miejsce powstania startupu nie jest ważne? Czy uważacie, że na przykład startupy, które są tutaj w Koszalinie, mają takie same szanse jak startupy, które są w Dolinie Krzemowej? Wiecie co? Tak, słucham. Tak, też prawda, zależy od klientów. Mit ten bardziej sprowadza się do tego, żebyście wiedzieli, iż nie jesteście sami. Że czasami są rzeczy, tematy, które są wam obce. Nie każdy z was jest prawnikiem, księgową, programistą w jednym. Ale są organizacje, które są tutaj po to, żeby wam pomóc. Czy słyszeliście o I O B? Instytucji Otoczenia Biznesowego? Są to takie instytucje jak na przykład Inkubator Przedsiębiorczości, Park Naukowo-Technologiczny, różnego rodzaju fundacje, centra rozwoju i transferu technologii. Słyszeliście o czymś takim? Macie w Koszalinie? Więc właśnie dookoła tychże instytucji skupieni są różnego rodzaju specjaliści, którzy są właśnie po to, żeby wam pomóc. I tak na przykład ja, <laughs> czy też koleżanka Marzena, która też będzie występowała ze swoją prelekcją, jesteśmy po to, żeby pomagać takim startupom, ludziom, którzy tak naprawdę nie wiedzą, gdzie, do których drzwi zapukać. Oferujemy różnego rodzaju usługi, inkubacje, ekspansję. Jeżeli będziecie chcieli wiedzieć więcej szczegółów, zapraszam, możecie podejść. Jeszcze tylko ostatni slajd, który wam chciałam a, pokazać. Kojarzycie tych dwóch panów? Tesla i Edison. Edison był mądry, tak, i fajny w jednej osobie, więc dorobił się bogactwa i milionów za życia. Tesla, no niestety, za życia nie dorobił się milionów, zdał, zmarł biedny. Więc moja rada dla was jest taka. Bierzcie swoje życie, swoje sprawy w swoje ręce, róbcie startupy, przychodźcie do nas, do inkubatorów, do parków naukowo-technologicznych, a my wam pomożemy. Dziękuję bardzo.
Jakieś pytania do Agaty teraz? Okej.
Ojej.
Dzień dobry.
Cześć.
To tak, pierwsze pytanie dotyczące prezentacji, to znaczy tam było przedstawione, że są takie trzy wielkie grupy, na które pochłaniają gotówkę. Chciałbym wiedzieć, w jakim procencie mniej więcej się rozkłada. Jaki procent technikalia po, pochłaniają i, i pozostałe.
Mhm. Wiesz co, odpowiem ci jak rasowy prawnik. To zależy. <laughs> Wiecie co, to zależy, jakiego typu mamy startup. Czy jest to startup, który opiera się tylko i wyłącznie na software'ze, czy na hardware'ze. Typu, ja mam doświadczenie na przykład z drukarek trzy D, więc tam najwięcej pieniędzy pochłaniało tak naprawdę zakup części i obsługa do składania tychże części. Jeżeli mówimy o software'owych startupach, no to przede wszystkim najwięcej pieniędzy pochłania tworzenie samej aplikacji, platformy, czyli te techniczne sprawy, ponieważ wynagrodzenie programistów, wynagrodzenie ludzi, którzy są dookoła tych technikaliów, są niestety najwyższe. Jeżeli chodzi o same, nie wiem, księgową, prawnika, to jest to może dziesięć procent. Jeżeli chodzi o wynagrodzenie C E O, czyli prezesa zarządu, tak, członków zarządu, też to jest mniej więcej dziesięć do piętnastu procent, cała reszta są to sprawy techniczne.
Rozumiem, że dogrywka.
Tak, ale okres oczekiwania mi ten, trochę mi przewietrzył głowę, <laughs> więc e, jeszcze tylko <laughs> z, zaraz, e, zaraz zakończę. Znaczy, chciałem zapytać o to, czy w ty, takim inkubatorze przedsiębiorczości na przykład nie byłoby zacnym pomysłem, żeby, e, nie wiem, tych prawników, tych księgowych mieć u siebie, powiedzmy, a startupowcy po prostu by podnajmowali w ten sposób.
Dzień dobry, tak właśnie robimy w Technoparku Pomerania.
A, no to dobrze.
<laughs> Zapraszamy.
E, dobra, no i jeszcze tak na koniec tylko do tego slajdu.
Tak.
Wolałbym być Teslą niż Edisonem. Dziękuję.
Dzięki. Jeżeli macie jakieś pytania, nie krępujcie się, podchodźcie. Jeżeli potrzebujecie jakiejś pomocy, też jesteśmy wyposażone w materiały, wizytówki, tak więc zapraszam, nie bójcie się.
Okej, jeszcze jedno pytanie.
Tak?
Trochę mnie pani przeraziła, bo dla mnie ogólnie te startupy to, to jest dwóch pasjonatów, którzy biorą się, robią i no, gdybym ja myślał tak, jak pani to przedstawiła czternaście lat temu, kiedy zakładałem swoją firmę, to bym jej w życiu nie założył. Czy nie, nie, nie odczuwa pani, że takie podejście, że ludzie z korporacji, którzy są wykształceni, wychowani przez korporacje, tworzą nową korporację tak naprawdę, prawdopodobnie z pomysłami ukradzionymi stamtąd albo w jakimś sensie skopiowanymi, to czy to nie zabija w ogóle całej idei startupu? Przecież chodzi o to, żeby coś zrobić szybko i od razu, póki jeszcze ten pomysł jest fajny, póki on jest nieodkryty, a nie bawić się w całą tą otoczkę dotyczącą, nie wiem, pieniędzy, jakichś prawników.
Mhm.
No nie wiem, tak, tak po prostu przeraziła mnie ta opowieść, <laughs> szczerze mówiąc.
Nie, nie chciałam przerazić, bardziej chciałam was uświadomić, ponieważ ja na co dzień mam do czynienia z ludźmi, którzy uważają, ej, zróbmy startup, dostaniemy milion złotych, przepalimy je, pojedziemy sobie do tej Doliny Krzemowej, pojedziemy tu, tam, siam, ale będzie impreza. A to tak... <laughs> No niestety, tak to nie wygląda. Wolę uświadomić i pokazać, że jednak ten taki mit Steve'a Jobsa i garażu, niestety.
Zapraszamy do nas, tutaj są pasjonaci.
<laughs> Świetnie.
Okej, ostatnie pytanie i przerwa.
Ja tutaj też podzielę zdanie kolegi, który mówił właśnie o tej pasji, że pasja jest ważniejsza od całej tej biurokracji i mogę podać przykłady. Miałem okazję pracować przy projektach, które miały budżet miliony złotych, prowadzone przez yy, doświadczonych ludzi, którzy mieli doświadczenie w największych korporacjach w Polsce, pracowali tam dziesięć lat, byli doświadczonymi architektami i spalili całą tą kasę. Natomiast znam mnóstwo przykładów ludzi, którzy wychodzili od zera, z własną pasją, z własnymi umiejętnościami i tworzyli serwisy, które dzisiaj są w czołówce w swojej branży. Tak więc,
Ja się z tobą zgadzam, jak najbardziej. Ja też znam takich ludzi, którzy są pełni pasji i realizują swoje startupy i są ludźmi sukcesu tak naprawdę, których możemy podziwiać właśnie w pierwszym milionie Forbesa chociażby. Ale znam gro takich, którzy pukają do naszych drzwi i którzy tak naprawdę nie wiedzą, za co się zabrać. Jeżeli dostają pieniądze, jeżeli nagle z dnia na dzień wpływa ci milion złotych na konto i masz za to zrealizować swoje marzenie, no to tak naprawdę gubisz się w tym po pewnym czasie.
no dokładnie, dlatego wtedy jest porażka.
Marzena Zasińska, ja tylko chciałam jeszcze jedną rzecz dodać, tutaj odpowiedzieć zarówno wam, jak i wam. Również pracuję w Technoparku Pomerania. Widzę jedno, że ponieważ tutaj na sali jest dos- dosyć dużo osób technicznych, że jest ogromne rozróżnienie pomiędzy startupami typowo software'owymi, typowo zakładanymi przez osoby techniczne, a startupami zakładanymi przez pasjonatów jakiegoś tematu, czy w bardzo różnych branżach, bo to tutaj będzie między innymi Janek opowiadał o branży historyczno-muzealno-turystycznej. Więc chciałabym rozróżnić to, bo jeżeli siądzie dwóch pasjonatów, którzy są w stanie napisać aplikację, to jest zupełnie inna historia, bo wy zarwiecie pięć nocek i napiszecie tą aplikację. Ja choćbym siedziała dwadzieścia, to jej nie napiszę i będę potrzebowała chociażby do zrealizowania mojego pomysłu biznesowego, który, o którym była mowa wcześniej, tak? Czyli ja znam problem, ja wiem, jaki jest, jakiej, powiedzmy, co potrzebuje biznes, no ale co z tego, jak ja sobie tego nie napiszę? I w tym momencie muszę wydać sporo kasy na to, żeby znaleźć odpowiednich ludzi, pomimo że pracowałam jako chociażby headhunterka, więc...
Właśnie, żeby
Agata zepsuła mikrofon.
Nie, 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 daj, daj, trzymaj.
Dobra. Dzięki. Chodzi o to, że tak naprawdę od innej strony patrzycie. Patrzycie od tej strony, że wasza praca, którą włożyliście, jest jakby jest za darmo, a to nie jest prawda. To nie jest prawda, bo wasz, wasz czas również przełożył się na kasę, z tym, że ja musiałabym wyłożyć gotówkę na stół, żeby ktoś mi napisał aplikację. To jest od innej strony zupełnie patrzenie. Dzięki.